Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Oczywiście znowu bierzemy pod celownik Hutenkę z naszym handlem. To co? Jedziemy, zapraszam. Jak widać na początku mamy tutaj do czynienia z budkami na 76 na Maga i Tropa z Kopanki. Kupione za 22 miliony i sprzedane troszeczkę drożej, za 33. Oczywiście aukcjoner potrącił 10%, ale i tak wychodzimy niecałe 8 milionów na czysto. Więc zarobek, no myślę, że ujdzie. Jak widać kolejną rzeczą jest hełmik z Kościeja, jedna z najdroższych rzeczy heroicznych na Hutence, tych standardowych oczywiście, za 92 miliony kupiony. W miarę okazyjnie myślę, dorwałem. I tutaj nawet godziny nie czekałem i sprzedałem za 23 miliony więcej, więc interes po prostu idealny. Ok, następną rzeczą jest naszyjnik z Alka na Paladyna za 6 milionów. Nie jest to nie wiadomo jak cenne hero, ale i tak idzie swoje oczywiście na nim zarobić. Praktycznie 100% przebitka, 5,7 miliona do przodu, a praktycznie zamroziliśmy tylko bardzo małą kwotę. Ok, hełmik z złodzieja. Oczywiście konkurencyjnym dla niego jest hełmik z Razia. Podobne ceny. Ten i ten się dobrze w miarę sprzedaje. Tutaj można po tym zaznaczonym, przed chwilą mieliście na lewo zaznaczony fragment czatu, na którym jest po prostu dowodzik, że warto się uczyć matematyki. Oczywiście na kapturku już teraz trochę spóźniony, ale zarobiliśmy ponad 5 milionów. Przez event teraz spadły mocno ceny Herek z przewodnika i nie tylko. Dlatego dorwaliśmy za 11 milionów i sprzedaliśmy za 18,5. Zarobek niecałe 6 milionów. Okej, trochę starszy handel. Na 58 zbrojka konkurencyjna dla przewodnika. W miarę. Taka myślę jest elegancka. Ale najważniejsze, że jest tania. Udało nam się już wtedy zarobić na nie 8,2 miliona. Więc praktycznie to jest 100% przebitka. Na 23 z Herosa, którego nazwy nawet nie pamiętam, bo za mało go lubię. Kupiony za jakieś grosze i sprzedane oczywiście też z jakimiś tam groszowymi zyskami, 4,2 miliona. Ale oczywiście grosz do grosza i będzie na całe EQ legendarne. Wams, Wataszki na 47 też z Alka, już dzisiaj mieliśmy tutaj Hero naszyjnik na pala. Kupiony za 25 milionów i sprzedany za 40, minus 4 ten, milionki, czyli 11 na czysto. Myślę, że w miarę elegancko. I zarobek jak widać prawie 70 milionów na plus. Więc no, ja jestem osobiście zadowolony. To co? Dzięki za obejrzenie, zapraszam na kolejne odcinki oraz oczywiście do subskrybowania mojego kanału, macie tutaj ikonkę po prawo. To co? Do zobaczenia. Cześć!